Dzień dobry Państwu. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie. Zobaczcie, taka ładna wyszywanka ukraińska tutaj, a tutaj ta moja poszetka, szczególnie lubię to, proszę popatrzeć, jest to zrobione w formie tryzuba, albo może też żonkila, a tutaj kolory niebieski i żółty zawsze wiadomo, że oznaczają Ukrainę, natomiast kolor biały i czerwony oznacza Polskę, więc cały mój ubiór oznacza przyjaźń między naszymi dwoma wielkimi narodami. No cóż, niestety przyjaźń mamy między narodami, ale tutaj jest sprawa, gdzie niestety polscy wynajmujący w mojej ocenie i ocenie moich klientów po prostu dopuścili się no niemalże wyłudzenia w kwestii najmu od moich klientów Ukraińców. Także no niestety zdarzają się takie sytuacje, no ale trzeba je zwalczać i nigdy nie sądzić całego narodu po jednej sytuacji, co mówią moi klienci. Także pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie i miłego weekendu.